Cześć, witam. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam takie maleństwo, czyli hamak Superlight wyprodukowany przez brytyjską, a właściwie szkocką firmę D D Hammocks. Hamaczek waży dwieście osiemdziesiąt gramów, co czyni go chyba najlżejszym hamakiem dostępnym aktualnie na rynku. Ale to nie wszystko. Tutaj jest jego rodzeństwo. Ten sam hamak w wersji oliwkowej, tarp o wymiarach dwa dziewięć na trzy metry i moskitiera. Te trzy elementy razem nie ważą nawet kilograma i da się je upchnąć w kieszeni bojówek. Przy cenie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych ten hamak ma jeszcze jedną bardzo poważną zaletę, bowiem w cenie jest system Whoopie Slings, który pozwala go bardzo wygodnie wieszać i regulować. System składa się z wyjętych przeze mnie uprzednio <laughs> dwóch taśm, które oplatają, owijają drzewo, nie uszkadzając jego kory, jak również ta specjalna magiczna linka, która pozwala na rzeczoną regulację. O! To jest duża pętla systemu Whoopie Slings. Na tym krótkim odcinku system jest rdzeniem sam dla siebie w tej lince. Wyciągam linkę, zmniejszając pętlę i również mogę ją łatwo powiększać. Kiedy pojawia się obciążenie, to się po prostu samo zaciąga. Hamak wykonany jest z dość delikatnej na oko tkaniny, ale bardzo solidnej. I zaraz pokażę, jak go zawiesić. W zestawie z hamakiem jest taki kawałeczek linki, który nazywa się miękką szeklą. Zastępuje on taki klasyczny, zwykły karabińczyk. Używa się tego w następujący sposób. Po prostu przekładamy i linka sama się zaciągnie pod obciążeniem. Przystępujemy do powieszenia hamaka. Użyjemy tych brązowych taśm, które pokazywałem wcześniej. Staramy się drzewo owinąć w miarę możliwości dwu lub trzykrotnie, nawet jeśli się da. Dzięki temu odpada problem ze zjeżdżaniem taśm. Znacznie lepiej się trzymają. Naszą miękką szeklę przekładamy przez obydwa uszka w taśmach i przez pętlę w hamaku i zaciągamy. Z tej strony gotowe. Powtarzamy czynności z drugiej strony.
Wysokość montażu taśm to około metr osiemdziesiąt. Staramy się, aby taśma się nie skręciła. I ponownie miękka szekla, jedno, drugie ucho, pętla w hamaku i zamykamy. Teraz następuje regulacja systemu Whoopie Slings, czyli po prostu wybieramy linkę mniej więcej równo z obu stron. Wytrzepiemy trochę hamak. Jak widać, zwiewny, leciutki, a mimo to wytrzymuje sto pięćdziesiąt kilogramów. A kiedy chcemy spać w warunkach trochę chłodniejszych, możemy go wyposażyć w underblanket. Jest, jak mówiłem, przystosowany, ma te specjalne cztery uszka. Mam nadzieję, że to maleństwo spotkało się z Waszym uznaniem, bo nam podoba się bardzo. Występuje w dwóch kolorach, oliwka i taki właśnie jadowicie żółty. Dziękuję i do następnego razu.